A skąd się to bierze, drodzy Państwo? No oczywiście bierze się to z dyrektyw unijnych. No i tutaj na jeden temat szczególnie chciałbym zwrócić uwagę, tak można powiedzieć trochę wrzucając dodatkowo do naszego webinaru, dlatego że pod koniec grudnia pojawił się dokument TRACE2. TRACE2, czyli dokument wyjaśniający, w jaki sposób należy interpretować przepisy, ogólnie mówiąc pakietu mobilności, czyli wszystkie zmiany, które przeszliśmy od 2020 roku, czyli zmiany związane z zasadami odbioru odpoczynków kierowców w rozporządzeniu 561, zmiany w dostępie do rynku i również zmiany, jeżeli chodzi o delegowanie kierowców. No i dzisiaj, dodając ten temat do naszego webinaru, chcielibyśmy wspomnieć o jednym, myślę, że bardzo istotnym temacie, dlatego że w tych wytycznych TRACE2 pojawiła się informacja ta, o której powiedziałem wcześniej, to znaczy wysyłając naszego kierowcę do pracy w jakimś kraju zagranicznym, rozliczając tą płacę zagraniczną, powinniśmy przejąć całe to rozliczenie, które obowiązuje w tym kraju. Nie bazujemy tylko i wyłącznie na stawce minimalnej, ale na wszystkich ewentualnych dodatkach, które temu kierowcy mogą przysługiwać. No i na pewno taki ważny element tego wynagrodzenia, który został również powtórzony w wytycznych TRACE2, no to są ewentualne diety i ewentualne noclegi kierowców i wypłaty za te noclegi według przepisów krajów, właśnie do których ten kierowca jest delegowany. No i teraz patrząc na to, jak wygląda u nas w Polsce rozliczenie, nasz kierowca, który wykonuje przewozy międzynarodowe, według przepisów ustawy o czasie pracy kierowców nie jest już w podróży służbowej i takich diet i ryczałtów za nocleg nie otrzymuje. No ale jeżeli my wysyłamy naszego kierowcę do pracy, to powiedzmy jak mamy na przykładzie, to mamy wytyczne francuskie, wysyłamy go do pracy we Francji, powinniśmy przejąć całe rozliczenie francuskie za ten okres delegowania tego kierowcy, co oznacza, że nasz kierowca powinien otrzymać tą stawkę wynikającą z układu zbiorowego we Francji dla odpowiedniej kategorii pojazdu, który ten kierowca prowadzi. Dodatkowo powinniśmy mu doliczyć dodatki za pracę w nocy, dodatki za pracę w godzinach nadliczbowych i ewentualnie inne dodatki, które wynikają z układu zbiorowego. I tak jak Państwo tutaj widzą, we Francji również obowiązują diety związane z właśnie jakąś, no powiedzmy w cudzysłowie, podróżą służbową tego kierowcy. No i
Diety, które nam nie pozwolono zaliczyć do płacy jakby sektorowej za granicą, a tam Francja może na podstawie tych wytycznych wymagać ich wypłaty jako diet francuskich.
tak, dokładnie.
Czyli proszę Państwa, no wytyczne skandaliczne. Nie, my już dlatego o tym myślę, że zrobimy o tym zupełnie osobny webinar i jakby ten temat myślę, że trzeba jak najszybciej nagłośnić, bo to jest, proszę Państwa, pakiet mobilności numer 2. I jak się Jakby to jest całkowita zmiana zasad rozliczenia. Zaraz powiem Państwu, jak to wpłynie na koszty choćby dzienne pracownika w takiej pracy we Francji, a patrząc na te wytyczne, za tym może pójść, prawda, mogą pójść Niemcy, może pójść Austria, może pójść Belgia, Holandia, gdzie te diety są identycznie wysokie jak we Francji. I tu, proszę Państwa, na czym to polega? Polega to na tym, że powiedziano nam w pakiecie mobilności, w jednej z dyrektyw, że dieta czy też zwrot kosztów nie jest częścią płac zagranicznych. A teraz według tych wytycznych wymaga się na podstawie tych samych dyrektyw, aby do tej płacy zagranicznej zaliczyć te zagraniczne diety. Na ten moment, jeżeli sobie przeliczymy, to stawka taka dzienna we Francji wynosi powiedzmy 12 euro. Proszę Państwa, ten kierowca niech pracuje nam 10 godzin w tej Francji. Jeżeli dodamy do tego 60, prawie 4 euro, prawda, tej dodatkowej diety, to w przeliczeniu na złotówki wyjdzie nam prawie 800 złotych dniówki dziennej, gdzie, proszę Państwa, przy bardzo dobrej dniówce polskiej, czyli przykładowo netto dajmy tą dniówkę 450 zł, to brutto jest na poziomie 600 zł, 620.
Tak jest, tak.
Czyli na każdym dniu, gdyby ktoś według tych wytycznych spróbował nas sprawdzić za granicą, my musimy jeszcze dopłacić w takiej Francji no ponad 150 zł. Mamy 20 dni, no to proszę Państwa, mamy prawie 3000 zł tego braku tej płacy zagranicznej, gdzie teraz Państwo doskonale wiedzą, że starcza nam na te płace zagraniczne, po to tę premię wypłacamy później. I dlatego już o tym mówimy, zainteresowaliśmy już tym zrzeszenia, z którymi współpracujemy, żeby z kolei nasze ministerstwo nie przespało tego tematu, jak kilka lat temu został przespany temat pakietu mobilności i później się już nic nie dało zrobić. Więc uważam, że to jest ten czas, żeby tutaj reagować na to, reagować na te, jak powiedziałem wcześniej, dla mnie troszeczkę skandaliczne wytyczne, gdzie do tej pory kontrole wyglądały inaczej, ta płaca wyglądała inaczej, teraz powstał trace i w zasadzie każdy kontrolujący, gdy będzie chciał, może do tego trace się odwołać, do tych wytycznych i na podstawie tych wytycznych może stworzyć się za chwilkę niekorzystna dla nas, dla całej grupy naszych przewoźników wykonujących transport międzynarodowy interpretacja.